Heja! Dzisiaj gotowanie z odklejką. W sensie nie gotowanie, sorry. Mam tu miksera, tak, dobrze widzicie. Robimy soczek jabłuszkowy, slay. Czekajcie, bo mi kamera normalnie zeslejowała się. Ogólnie też szlafroczek musi być tak, no, za krótki. Ogólnie to będzie głośno w dzisiejszym filmie. Wkładamy sobie. Wiem, jestem odklejona. I uwaga, uszy. Prawie zawału dostałam. Czekajcie, muszę szlafroczek poprawić, tak. No. Testing. O nie, kapie. Trzeba jakąś miseczkę postawić.
Mamy miseczkę taką fajną. Nie no, żart. W sumie nawet lepsza. Uwaga. Czy będzie trzeba, no wiecie, dosłodzić, czy nie? Of course. Musi być asmery. Kurde, rób się ty asmery. Nie mam siły do tego asmery. Dobra, troszeczkę, naprawdę troszeczkę. Troszeczkę, nie? Bardzo troszeczkę XD. Aż chyba za dużo. Dobra, uwaga. Magic. To jest takie dobre. Dobra. Przelewamy sobie do matchingowej. Nie. Sorry, pomyliłam. Ja tu mam taki dzbankowaty. Ten. Więc mogę sobie przelać. Ogólnie to i tak wolę wodę, ale dobra. Uwaga. Magic. Magic, magic, magic. Normalnie Gocha Magical. Pip. Tego nie było.
Zajęłam się porannymi zabiegami higienicznymi.
Ogólnie to robię teraz porządek, jakby taki.
Oni zachowywali się po dżentelmeńsku. Dogadywali się bardzo poprawnie, mimo że mnie tam nie było.
Chcecie? To nie dostaniecie.
Nie są aż tak mili i uprzejmi. Dzień dobry. Kąpałaś się? Tak. Szykujemy śniadanie. Dobry pomysł, tylko odniosę kosmetyki. Zaczniemy już robić coś w tym czasie.
I tak wolę wodę. Elo!